Bóg, honor i ojczyzna. Gdzie jest Bóg, jeżeli się drugiego od siebie słabszego kopie, bije i poniewiera? Gdzie? Czy ten człowiek jest chrześcijaninem? Kim on jest? Kim on jest? Po pierwsze i dla mnie najważniejsze, każdy człowiek zasługuje na szacunek. Każdy. Dlaczego jest najpiękniejszą modlitwą Ojcze Nasz? Każdy z nas, jeśli jest chrześcijaninem, mówi tą modlitwę i mówi w niej: i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Bo to jest to, co każdy człowiek powinien pamiętać. Jeżeli nie umiesz wybaczać, nie będziesz szczęśliwy ty przede wszystkim, bo będzie w tobie stale gniew i złość i potrzeba zemsty.